No to dzisiaj do odpowiedzi poproszę. Który mamy dzisiaj? czternastego maja, tak. czternaście dodać sześć, sześć, dwadzieścia sześć, sto pięćdziesiąt osiem minus dwa to jest dwieście. Mhm. trzysta podzielić na pół to jest dwanaście razy sto pięćdziesiąt sześć, cztery, pięć. Eee, jak masz na drugie imię? Kasia, K, A, S I A to jest osiem liter, czyli osiem razy sześć, dwadzieścia cztery. Mhm. sto pięćdziesiąt osiem, czyli dwanaście na pół, numerek cztery. Powiedz jakąś liczbę. pięć razy sześć, trzydzieści. Mhm. trzydzieści podzielić na pół, piętnaście. Aha. piętnaście, piętnaście, pierwiastek z piętnastu. Co nie ma, jak nie ma? dwa przecinek pięć. Kto ma numer cztery? Mhm. Wylosuj numerek od jeden do dziesięć. sześć. Mhm. Szósteczka. Numer szósty. Mhm. Dodaj dwa.